Panowie, zostało tylko siedem dni do końca konkursu na wpłaty, tak zwany konkurs na wpłaty zorganizowany przeze mnie. Możecie wygrać takie oto skiny w konkursie. Tikety właśnie obecnie wyglądają w taki sposób. Zostało ostatnie siedem filmów i losujemy te wszystkie nagrody. Pamiętajcie, że złotówka wpłacana z kodem xtony na Hellcase to jeden ticket w, kom- w moim konkursie. Zapraszam serdecznie do wzięcia. Topka widzów prezentuje się w ten sposób i już właśnie dzisiaj na live będziemy losować zwycięzcę tego konkursu i rozpoczynamy nowy konkurs na topkę widzów. Komentarz, łapka w górę, to są dwa punkty. Pozdro sześćset.
Jestem zły. Kto to zrobił? Pytam się, tak?
A my dzisiaj, widzowie, witam was w kolejnym filmie. Mamy trudny challenge do zrealizowania, bo mamy trzydzieści pięć groszy, więc nie za dużo pieniążków, ale mamy dużo punktów e, tych wartagów Hellcase'owych, więc wykorzystamy je na skrzynki właśnie za te wartagi. Po tych wszystkich openingach sobie otworzymy za wartagi skrzynki, spróbujemy połasić się jakoś kosę. Przepraszam ogólnie tutaj za takie te promocode'a sobie użyjcie xtony. To naprawdę dobry promokod. dziesięć procent doładowania bonusu macie więcej i siedemdziesiąt centów za darmo. Dobra, rozpoczynamy nasz challenge. Mamy trzydzieści pięć groszy, spróbujemy znaleźć jakąś skrzynkę albo dobra, zróbmy sobie bitwę. Czy jest jakaś skrzynka za trzydzieści pięć groszy? Wątpię. O, jest! Jest nawet skrzynka, także przepraszam bardzo, nawet mamy skrzynki za trzydzieści pięć groszy. Także Guerilla czy Milspec? Guerilla czy Milspec? Pójdziemy tak niekonwencjonalnie i zrobimy sobie na skrzynkę Guerilla tutaj e, opening, więc polećmy sobie tak niekonwencjonalnie i zobaczymy, jak to tam będzie wyglądać, widzowie. Robimy sobie tego case'a na cztery osoby, zaczynamy naszą bitwę, czekamy tutaj na ziomów i jedziemy z temacikiem. Wiecie co, nikt nie chce tutaj za bardzo wbić do naszej bitwy, dopiero jedna osoba wbiła, ale jeszcze poczekajmy chwilę. O, w końcu coś się ruszyło. Jak zacząłem do was gadać, widzowie, coś się ruszyło, jeszcze tylko jeden gracz. Mamy to. Widzowie, mamy to, bitwa na trzydzieści centów, zostało nam pięć centów. Co tu się będzie działo? Czy ich rozwalamy, czy nie? Kurde, no niestety, szkoda, że takiej A W P nie trafiliśmy, ale tutaj ładnie Pikachu poleciał. Dobra, przegraliśmy bitwę, mamy pięć centów i co my z tym możemy zrobić? Może mamy też tutaj tokeny eventowe, skorzystamy sobie z tokenów eventowych, wjedziemy sobie właśnie w skin generator.
I sobie po te dziesięć, dziesięć możemy sobie tutaj generować skinki. Zobaczymy, jak to da za dziesięć. Będziemy podbijać stawkę. dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery tutaj ten. Dobra, to dwadzieścia punktów. Spróbujmy. Uwaga, byku, malinowy. dwadzieścia punktów, już trzydzieści trzy. Ok. Podbijmy stawkę na czterdzieści. czterdzieści punktów eventowych. No dolarek, dolarek, dobra, osiemdziesiąt punktów eventowych i to już będzie nasza końcóweczka. No to w sumie już możemy sto pięć wykorzystać. Uwaga, sto pięć punktów wykorzystanych eventowych i dwa dolarki. Dobra, jakiś tam start jest. Jakiś tam start jest, mamy coś tam. Dobra, wchodzimy w wartagi, mamy ich sporo, dwadzieścia siedem tysięcy pięćset trzydzieści. Mamy tutaj dużo, dużo skrzynek, możemy nawet tą najdroższą otworzyć, no ale my się skupimy na tych tańszych. Mamy nawet skrzynki za dwadzieścia pięć wartagów, ja sobie to otworzę w drugiej karcie i spróbujmy po prostu tutaj trafić coś w... Aha, tutaj mamy procenciki, to jest trochę słabe. To jest trochę słabe, powiem wam. Zobaczymy tą skrzynkę za dwa tysiące, czy tutaj mamy do trafienia inne skinki. Jakieś mamy inne skinki traf-, do trafienia. Spróbujemy taką jedną kupić za dwa tysiące. Zobaczymy, co poleci. Co tu nam poleci? No kosy nie będzie, ale jakiś taki tutaj tek. Ile on jest warty w ogóle? Czy warto tą skrzynkę cisnąć? dziewiętnaście centów. Tragedia. Tragedia, widzowie, musimy coś tutaj zmienić. Spróbujmy impulsa zobaczyć, co jest w impulsie. Impuls zawiera różne skinki. Dobra, impulsa możemy pocisnąć. To jest lepsza skrzynka moim zdaniem. Różnorodność skinów. Nie procentówka. Dobra, mamy Glocka wa, wa, wa A S L. I ten Glock chyba coś nawet może coś tam być warty. czterdzieści centów to jest też spoko. dziesięć takich skrzynek otworzymy. dziesięć takich skrzynek. Opieramy się na walucie tylko i wyłącznie zdobytej na Hellcase'ie. Także musimy naprawdę trafić parę fajnych tutaj skinków. Ile tak trafimy łącznie? pięć dolarków. Dobra, to jest jakiś tam start. E, dobra, spróbujmy sobie tego Atoma. Zobaczymy, co ten Atom ma do zaoferowania. Atom też spoko, widzę tutaj osiemset punktów. Pociśnijmy na razie jedną skrzynkę. No dzisiaj challenge'ik ciekawy, ciekawy moim zdaniem, widzowie. Zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Czy dojdziemy do kosy z tych punktów eventowych, bo jest ich sporo. osiemdziesiąt dziewięć centów. Dobra, dziesięć skrzynek wjeżdża na rejon. dziesięć skrzyneczek wjeżdża na rejon, żeby tutaj nie zamulać, nie zanudzać. I zobaczymy, co się trafia w ogóle w tych skrzynkach. No chyba tak średnio, siedem dolarków tylko. Zobaczmy, czy mamy jeszcze jakąś inną skrzynkę, byśmy przetestowali też inne skrzynki. Tutaj mamy Blasta za dwa tysiące osiemset. Spróbujemy ją pocisnąć. Spróbujemy tą skrzynkę pocisnąć, Blaścika. Nuclear Garden, bo to jest chyba spoko skinek, zaraz zobaczymy, ile jest warty.
Dolar sześćdziesiąt sześć, no to tak średnio. Dobra, zobaczymy szoka jeszcze, bo na resztę nas nie będzie stać. Skrzynka szok za pięć tysięcy dwieście tych ortagów. O, to może nam dać jakiegoś zarobaska. Zaraz zobaczymy, ile takie coś jest warte. osiem dolarków, zajebiście. Zajebiście, warto było drugi raz otworzyć, ale niestety nas nie stać. Tutaj też na dwie skrzynki nas nie stać, więc spróbujemy po prostu pojedynczo sobie skrzynkę otworzyć. Wykorzystamy te punkty oporowo dzisiaj. Korteksik, stary korteksik, niezłe dymy. Dobra, uj, bardzo ładnie, bardzo ładnie się trafiło, no, można, można jak najbardziej. Dobra, mamy tych punktów ile? tysiąc czterysta osiemdziesiąt, więc możemy to wykorzystać jeszcze na tego atoma. Na atoma i zostanie nam sześćset osiemdziesiąt punktów. sześćset osiemdziesiąt punktów. No kurczę, może być ciężko. Tutaj słaby skin. Ten atom tutaj słabo oddał, nawet się nie pojawiło nam. Dobra, coś tu się przymuliło, albo neta mi przymuliło. Dobra, mamy to. Okej, spróbujemy dalej. sześćset osiemdziesiąt punktów, dobra. To czterysta. Y, dobra, to to otach za pięćset. Tutaj mamy jeden, półtora procenta. Może jak się akurat trafi, może się połasimy na tego skina. No nie tym razem, stary. Nie tym razem. Zobaczymy, ile ten storm jest w ogóle warty. I taki stormik jest warty. No trzy centy, słabo. Dobra, przechodzimy do ekwipunku i mamy łącznie trzydzieści trzy dolary i czterdzieści jeden centów. Zarąbiście. Zarąbiście, to lecimy sobie w bitwę eventową, yy, znaczy w, w Case Battle'a chciałem powiedzieć. W Case Battle'a zobaczymy, jakie tam są bitwy. Na czterdzieści dolków, za siedem dolków mamy tutaj bitwę. Moglibyśmy do tej za siedem dolków dołączyć i zobaczymy, czy tutaj szef wbije, jak nie, to dodamy bota. Dobra, dodajmy sobie tym razem bota, bo nie chcę się czekać na gracza, aż do, dołączy. To jest też taka opcja na Hellcase'iku. Dobra, zobaczymy, jak to, jak to wygląda. No, fajnie jakbyśmy wygrali tą bitwę. No, tak też szczerze, teraz się zastanowiłem, po, po, po prostu polecimy all in. Z tych punktów wszystkich eventowych y, stworzymy bitwę na cztery osoby i, i, i polecimy all in. Ale no tutaj bot wygrywa. Bot wygrywa. Niestety. Bot wygrywa. Tutaj wszystkie tutaj potyczki. Nie za dobrze, nie za dobrze. Nie za dobrze. No, naklejka ładna, ale bot oczywiście wygrał. E, dobra, case battle, no to robimy, dobra, lecimy w, już po prostu, nie ma co tutaj rozkminiać. Weźmiemy dwadzieścia sześć dolarów i dwadzieścia centów na bitwę na cztery osoby. Damy jakieś fajne skrzynki. Dajmy może trochę Class Field, D N A Collector, Neon Lights, tutaj Blue, y, tutaj skrzynka A W P Butler, Agenta, dobra, i jakieś jeszcze skrzynki tutaj dorzućmy.
Dorzućmy tutaj może tę yy, kapsułka ta odda dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, trzydzieści. Zabraknie nam. Musimy trochę tańszą tutaj skrzynkę anime. Anime Libera dodamy sobie. Dobra, i mamy trochę tutaj skrzynek. Robimy tą bitwę na cztery osoby. Poczekam chwilę na graczy, żeby było ciekawiej. Poczekam chwilę na graczy, żeby było ciekawiej. Jak się nie uda, to dodamy boty. Widzowie, jest już pierwszy zadymiarz. Dobra, mamy to, widzowie, mamy tą bitwę. Teraz się wszystko, wszystko się wyjaśni. Czy uda nam się zdobyć koskę z trzydziestu pięciu centów? Byczku. Lecymy. No zaczynamy średniawo. Nie wiem, co to jest w ogóle. Ale dolar, spoko. Jakieś dziwne naklejki. U, A W P tutaj, no niestety nie oddało nam. Mniej więcej porówno lecimy, ale tutaj, no kurde. Troszkę średnio to wygląda. O Boziu, nie, bracie user. Masz premium i takie rzeczy wygrałeś. Dobra. Nie, znowu, ale on ma dwadzieścia jeden dolarów. Kurde, widzowie. Widzowie, jest ciężko. Ostatnia skrzynka, która może nas uratować. Proszę. No tylko trzy dziewięćdziesiąt dolara. Wygrał to. Kurwa, wygrał to. siedemdziesiąt dolców, akurat na kostkę. Akurat na kostkę. No nie udało się. Zostaw chociaż łapkę w górę, zostaw subika na kanale. Będziemy próbować te challenge robić więcej. Dzisiaj była naprawdę trudna opcja, także możesz mnie wynagrodzić łapeczką, komentarzykiem. Pozdro widzowie, widzimy się w kolejnych filmach.